Najczęściej przywożoną pamiątką turystyczną z wakacji są koralowce. Są to gatunki zagrożone wyginięciem. Giną one nie tylko z powodów przyrodniczych, czyli na przykład podnoszenia się temperatury wód mórz i oceanów, ale także dlatego, że są dewastowane rafy koralowe przez turystów. Jak wyglądają koralowce? W jaki sposób rozpoznać je i uniknąć konsekwencji na granicy? Mają one strukturę drzewkowatą i są twarde. Mogą być białe, mogą być tak jak w tym przypadku brązowe. Występują również w takich formach, tak jak w tym przypadku tego rodzaju fungia. Mogą być czerwone, tak jak ten organecznik. Również są wykonywane z nich wyroby, które później możemy kupić w sklepach. Tak jak w tym przypadku koral niebieski, który również jest gatunkiem objętym ochroną i przywóz jego może tylko i wyłącznie odbywać się na podstawie odpowiedniej dokumentacji CITES.
Zachęcamy do obejrzenia wszystkich naszych odcinków, a już w następnym opowiemy o nadmorskich muszlach.